Dzisiaj zauważyliście, że tutaj z prawej, z lewej strony e, nazwiska e, patronów tego kanału. To jest konkret, proszę Państwa. To jest potęga, to są ludzie, e, w których jest moc, którzy pomagają mi e, w tym codziennym tworzeniu tego kanału. Za co im bardzo serdecznie dziękuję, kochani. Wszystkich całuję, tych, co już są u góry, tych, co są na dole, e, bez wyjątku. Dziękuję Wam bardzo i teraz przechodzimy do rzeczy. E, będzie to relacja z Davos, tak, z tego słynnego Davos, gdzie już wszyscy tam dostaliście jakieś es em esy, wiadomości, informacje, już wiecie, co tam się działo.
It's very what what I, I don't want to, I, I don't want to I'm sorry, it's it's it's, it's too early morning.
Ukraine is still here.
<laughs>
Dlatego ja dzisiaj łączę się z moim zagranicznym kolegą, angielskojęzycznym dziennikarzem, który, mam nadzieję, zda wam relację z tego wydarzenia bardzo wiarygodną i zdają, jako ciekawostka, zda tą relację z szacunku dla naszego prezydenta po polsku. Czyli nie będzie kombinował w języku, który zna, tylko spróbuje tą relację przeprowadzić po polsku. A pikanterii temu faktowi dodaje taka ciekawostka, że on się nauczył języka polskiego przedwczoraj. Znaczy nauczył się. Dzień dobry. To jest, to jest, to jest, znaczy, z punktu widzenia mojego dziennikarskiego, prawda, to jest, to jest, to jest, to jest bardzo istotne, <laughs> żeby, żeby nie mówić za wiele o Davos, bo, ponieważ tam w Davos właśnie spotkali się prezydenci, właśnie prez, prezy, prezydenci po, Polski też, po, po, po znaczy nie po, nie po, nie po, bo po, po to po to jakby P, P, P O mówił, nie, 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 po, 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 po śniadaniu się spotkali i prawda, to jest, to jest, ja po prostu, jeżeli chodzi o całe Davos, to prawda, bo na pewno nie można powiedzieć o, o, o Davos, yy, <laughs> bo jak widzicie, idzie świetnie, a idzie świetnie dlatego, że na widowni jest kibic, kibic z Polski. Ale jest do zarty pier, nie? Jeżeli chodzi o Davos, oczywiście, gdy, gdybym ja miał, miał cokolwiek. <laughs> Davos, Davos, dalej Davos!
E, to są takie, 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 bo, bo, bo gdybym zaczął od początku, to... E,
Ja uważam, że bardzo, zresztą <laughs> pamiętam, że, że kiedyś też tak uważałem, że bardzo, bo Davos, dalej Davos, bo, bo, bo jak się zdaje relację taką, taką, że, no, no, bo to jest jakiś tam, powiedzmy, spotkanie, yy, yy, zresztą Polska biało-czerwoni. Zobaczcie Państwo, że myśmy nie mieli czołgów i oddaliśmy. A Niemcy nie oddali, a, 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 a produkują. Więc bardzo potrzebne spotkanie. Ale żeby nie, nie, nie zaprzeczać temu, co wcześniej powiedziałem, w Davos chodziło głównie o, o, o to. <laughs> Także Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tyle z Davos, a teraz niespodzianka dla wyjeżdżających do Torunia, do rozgłośni e, ojca Rydzyka. Otóż e, są różne wątpliwości, jak się zwracać do ojca Rydzyka, czy się zwracać ojcze, czy wasza świątobliwość, czy ta... Nie, nie żadna wasza świątobliwość, należy po prostu mówić wasza częstotliwość. Tyle na dzisiaj, dziękuję bardzo, pozdrawiam szczególnie gorąco patronów tej grupy i dziękuję bardzo za cierpliwość, wytrwałość. Zapraszam na naszą grupę zamkniętą, gdzie już wkrótce niespodzianki, czaty na żywo, e, różne takie live'y i tak dalej. No nie będę mówił co, no bo musicie wejść na grupę, to zobaczycie, co będzie. Także tyle na dzisiaj. This is, this is,
This is, uh, this is the, this is.
this is the end.